No i ja to wszystko już prawie mo. Teraz tylko z blatem. dziewięć minut zostało do końca. Wam trochę tu by zostawił, nie? Żeby to się nagrywało. No to się będzie nagrywać, panowie, dobra. Tu macie. I co się właśnie będzie nagrywać.
Sam sobie problemy robisz.
To będzie trochę trwało. Ale słuchajcie. Będzie dobrze. No. <laughs> A jak było źle, to zawsze po interesy dzwonimy i, do, i dobrze. No, po interesy i siala la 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 la. No i siwy dym. No, tam wiadomo, trochę by było, nie?
Tak? Kamilka i Martusia z Poznania, good good.
Tam pozdrów wszystkich. Tylko wiadomo, uważaj, bo ta kurwa na siano twoje. I powiedziałby: Jaca się cieszy. <laughs> Na dwie kamery.
Tak, pani Soniu. Też byś sobie pomogła, nie?
No. <laughs> Sonia by tam pomogła ruchaniem, to wiadomo. To wszystko takie to jest, nie, panowie? Wpadajcie na polską rodzinkę. Polska rodzinka. Na YouTubie.